Sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia dziewięć.
O, nie wyjdzie ci. Nie mogę wprost patrzeć na twoje męczarnie.
Nie, nie poddam się, dopóki nie, nie zostanę sułtanem zamiast sułtana. Sto trzydzieści.
Szefie, a może byś odwiedził latającego szejka?
Przestań mi zawracać głowę. Jestem zajęty.
Latający szejk właśnie wrócił z Afryki. Założę się, że chciałby ci opowiedzieć przygody, jakie tam przeżył.
Powiedziałeś, że on był w Afryce? Super! Może przywiózł jakieś nowe trucizny. Poddałeś mi myśl. Muszę się zobaczyć z latającym szejkiem. <laughs>
Czy mam kazać zaprzęgać słonie?
Szkoda czasu, złapię taksówkę. Wolę się przemieszczać incognito. To tutaj, po lewej.
No już, jesteśmy na miejscu.
Czekaj tu na mnie. Latający szejk? Jestem wielki wezyr, nic po nim.
Czuję się zaszczycony i zachwycony.
To fascynujące. Chyba przywiozłeś, panie, wiele interesujących pamiątek.
To maska czarownika.
Uuu, tak. Cóż, zdumiewająca.
A to jest tam, tam.
Uuu, jaki piękny.
Następna maska szamana. I kolejny tam, tam. I jeszcze jedna maska.
Tak, tak, pełno ich tutaj. A skoro już mówimy o szamanach, to może przywiozłeś, panie, jakiś magiczny eliksir?
Magiczny eliksir? No pewnie. O, to eliksir pomniejszający.
Coś takiego naprawdę istnieje? Ale nie masz go, panie, zbyt wiele.
To pięciolitrowa bańka, tylko zmniejszona.
Wolne żarty.
Proszę ze mną, to pokażę. Przeleję zawartość do tej bańki.
Uuu,
O i już.
zabawne. Kupuję.
Nie ma mowy, nie sprzedam tego. Nawet gdyby mi ktoś dawał sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dinarów i centa.
<laughs> sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dinarów i jeden cent. Wysoka cena, ale warto. Hmm? Trzeba sprawdzić, jak to działa. Słoń będzie królikiem doświadczalnym. Dwie krople powinny wystarczyć. <laughs> To działa! Działa!
Panie władzo, ukradziono mi słonia. Dlaczego nikt mi nie wierzy?
Bo podczas kradzieży siedziałeś na nim.
Tym razem muszę mieć absolutną pewność. Wypróbuję eliksir na istocie ludzkiej albo na kimś w tym rodzaju. Kuku, Abdulaszku, pozwól na chwilę, mam coś dla ciebie.
Tak, szefie?
Proszę, spróbuj, jaki ma smak ten egzotyczny drink.
A, czy to nie zwali mnie z nóg? Mam słabą głowę.
Eee, tylko kropelkę.
<laughs>
Szefie, co się z tobą dzieje? Wprost rośniesz w oczach.
Ale numer!
O!
Muszę jakoś namówić sułtana do wypicia eliksiru. Jego to będę nosił w butonierce. <laughs>
Ej, szefie, powiedz, co tu jest grane.
Już wiem, co zrobię. Wleję kropelkę eliksiru do jakiejś potrawy sułtana.
Szefie, <laughs> jestem teraz nikim.
Cicho, Mikrusie! Idziemy do kuchni.
Szczypta soli, szczypta pieprzu i sos gotów. O, wielki wezyr, czemu mogę zawdzięczać ten niezwykły zaszczyt, że cię widzę?
O, prosta sprawa. Wpadłem tylko, bo skusiły mnie zapachy.
O, oto co przygotowałem dla sułtana na obiad. Indyk z farszem, z kurczaka faszerowanego z gołąbkiem, indyk z farszem z drozda, z farszem z oliwek i z anchois.
To niezły pasztet.
Nasz sułtan uwielbia anchois. Proszę zaczekać, przyniosę deser.
<laughs> A sos doprawiony kroplą eliksiru?
Co się stało? Ja.
Bądź wreszcie cicho, mały. Kucharz cię usłyszy.
Oto deser.
Chyba nic tu po mnie.
O, własnym oczom nie wierzę, ale ten indyk się skurczył. Muszę wszystko zacząć od nowa. Masz, kotku, zjedz to.
Koniec podchodów. Każę sułtanowi wypić ten eliksir i on go na pewno wypije. Obyś nam wiecznie panował, najjaśniejszy sułtanie.
Kochany wezyrze, jakże się cieszę, że cię widzę. Hej, szefie, twoje klucze zaraz mnie zgniotą.
Widziałeś mój nowy perski dywan? Kosztował majątek.
Tak, tak, jest piękny. A teraz, najjaśniejsza gwiazdo, wypij łyczek tego przepysznego nektaru.
Dzięki, nie chce mi się pić.
Tylko jedną małą kropelkę.
Nie, nie chcę. Jak ci się podoba ten dywan?
Pij, pij, pij!
O, uważaj, zachlapiesz nektarem nowy dywan.
O, a.
O, o, mój perski dywan, mój perski dywan się skurczył. Ach, sprowadź handlarza dywanów, już ja mu pokażę.
Co ja mam robić? Co ja mam robić?
Szefie, ja chcę być duży.
Wpadłem na pomysł. Zbliża się pora, kiedy sułtan pija letni tłuszcz barani. Muszę się śpieszyć. Stopiony tłuszcz barani. I kilka kropli eliksiru. <laughs> Gotowe. Teraz trzeba podmienić naczynia. Hej, ty!
Tak?
Tak?
Spójrz no w górę.
W górę?
Tak, w górę.
E, ale dlaczego mam patrzeć w górę?
Co tak stoisz i gapisz się w sufit? Rusz się, sułtan czeka.
Ale, ale świr. Nikogo nie ma. Fajnie. Mogę sobie trochę upić z porcji sułtana. A pychota. Letni łój barani. Do tego posłodzony. O, jejku, jej, naczynie się stukło. E, tam pójdę po drugie. Żeby tylko nikt nie zobaczył, co się stało.
Co? Au, los się na mnie uwziął!
Dość, dość, nie podskakuj tak.
Wpadłem na lepszy pomysł, teraz na pewno mi się uda. Ciasto, melony, babeczki z kremem. Każdy by się dał skusić. A teraz jeszcze drinki. <laughs> Uh, uh, uh. Jestem cały w nerwach, ręce mi się trzęsą. Ah, wszystko przygotowane.
Sobie naleję szklankę wody do toastów. A teraz pójdę po sułtana. O niebiańska słodyczy! Nie wzgardzisz chyba małym drinkiem. Mam dziś urodziny. Tak, ale, ale, ale to rok przestępny.
Obchodziliśmy już twoje urodziny w zeszłym tygodniu. O, ach tak?
Proszę, oto twój drink. Wypij do dna.
Chwilkę. Chciałbym najpierw wznieść toast.
Toast? A na co mi toast? Nie chcę żadnej mowy.
Hu, hu, hu. Jesteś zbyt skromny, mój wezyrku. Nalegam. <clears throat> Wielki wezyrze, mój przyjacielu, w tak uroczystym dniu wznoszę kielich, żeby po raz drugi w tym miesiącu uczcić twoje urodziny. Wiwat!
Aha, ten facet działa mi na nerwy. Wpadnę kiedyś przez niego w szał. Aha, dziwne, te fistaszki smakują jak melon. Melon! Aaaa!
I życzę ci z całego serca, żebyś rósł w sławę i dostatki. Skończyłem. Ale gdzie on jest? Zniknął. Moja mówka pewno była zbyt nudna, ale to i tak nieuprzejmie. Cóż, nic tu po mnie, nie będę przecież pił sam.
A niech to! Chlapnąłem eliksirem na melony!
Szefie, przestań się wkurzać. Jesteśmy teraz równi. Wszystko gra, nie musisz się wywyższać.
Aaaa, o nie!